Nowa Honda CR Maj 2026 rok to samochód, który od pierwszych sekund robi bardzo dobre wrażenie i pokazuje, jak konsekwentnie marka rozwija swój flagowy SUV. Już sam wygląd nadwozia zdradza nowoczesny charakter auta, z wyraźniejszą linią maski, nowymi reflektorami LED oraz bardziej dynamiczną sylwetką, która łączy elegancję z solidnością. To auto zaprojektowane z myślą o codziennym komforcie, ale także o dłuższych trasach i rodzinnych podróżach. Wnętrze nowej Hondy CR Maj 2026 rok zostało dopracowane w najmniejszych detalach. Kabina jest przestronna, ergonomiczna i wykonana z materiałów, które sprawiają wrażenie trwałych i przyjemnych w dotyku. Centralne miejsce zajmuje nowoczesny ekran multimedialny z intuicyjnym systemem, który obsługuje Apple CarPlay oraz Android Auto. Cyfrowe zegary są czytelne, a rozmieszczenie przycisków pozwala kierowcy skupić się na jeździe bez zbędnego rozpraszania. Pod maską Honda CR Maj 2026 rok oferuje kilka nowoczesnych jednostek napędowych, w tym wydajne silniki benzynowe oraz zaawansowane wersje hybrydowe. Producent postawił na lepszą kulturę pracy, niższe zużycie paliwa oraz płynną reakcję na gazowa układ jezdny zapewnia stabilność i pewność prowadzenia, zarówno w mieście, jak i na autostradzie. Zawieszenie dobrze radzi sobie z nierównościami, co znacząco podnosi komfort podróżowania. Nowe i zaawansowane systemy bezpieczeństwa to jeden z największych atutów tego modelu. Honda CR Maj 2026 rok została wyposażona w rozbudowany pakiet asyst kierowcy, który obejmuje aktywny tempomat, asystenta pasa ruchu, system monitorowania martwego pola oraz automatyczne hamowanie awaryjne. Dzięki temu kierowca i pasażerowie mogą czuć się bezpiecznie w każdej sytuacji drogowej. Praktyczność to kolejna mocna strona tego SUV, a pojemny bagażnik, liczne schowki oraz możliwość składania tylnej kanapy sprawiają, że samochód bez problemu dopasowuje się do różnych potrzeb. To idealny wybór dla rodzin, osób aktywnych oraz wszystkich, którzy oczekują uniwersalnego auta na co dzień. Jeśli interesuje Cię nowoczesny SUV, który łączy styl, technologię i niezawodność, Honda CR Maj 2026 rok zdecydowanie zasługuje na uwagę. Daj znać w komentarzu, co sądzisz o tym modelu i jakie funkcje są dla Ciebie najważniejsze. Nie zapomnij zasubskrybować mój kanał, aby nie przegapić kolejnych recenzji, nowości motoryzacyjnych i testów najnowszych samochodów. W codziennej jeździe Honda CR Maj 2026 rok zachowuje się bardzo przewidywalnie i przyjaźnie dla kierowcy. Układ kierowniczy jest precyzyjny, a wyciszenie kabiny sprawia, że nawet przy wyższych prędkościach podróż przebiega spokojnie i komfortowo. Producent zadbał również o lepszą izolację akustyczną, co docenią osoby często pokonujące długie dystanse. Systemy wspomagające parkowanie oraz kamera cofania o wysokiej rozdzielczości ułatwiają manewrowanie w ciasnych przestrzeniach miejskich.
Wersje hybrydowe oferują płynne przełączanie między trybem elektrycznym a spalinowym, co przekłada się na oszczędność paliwa i bardziej ekologiczny charakter jazdy. To ważny krok w stronę nowoczesnej mobilności i realna odpowiedź na potrzeby współczesnych kierowców. Honda po raz kolejny udowadnia, że potrafi połączyć innowacje z niezawodnością, z której słynie od lat.